Siemanko, z tej strony Adi, witam po raz kolejny na moim kanale YouTube i zapraszam do oglądania moich filmików. Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Adi oraz NineCats. Nagrywamy dwudziesty pierwszy odcinek Borderlands dwa.
Dokładnie, witamy wszystkich serdecznie i nie opierdalając się, nie zwlekając, idziemy do przodu. Jak widzicie, mamy znaleźć Badon, Kadong, Badasy.
Tak.
Kurwa, nie do odczytania rzecz jakaś zdecydowanie.
Dobra, walczymy w każdym bądź razie.
Dokładnie.
Jakoś ciebie słyszę przytłumionego, możesz sobie mikrofon jakoś bliżej może dać.
Tak, to już, już się zbliżam, poczekaj.
Dobra, moje działko tam wali do nich potwornie.
Kurde, zapomniałem tutaj. Dwa dni nie grałem i zapomniałem, jak się gra.
Z niezłym grubasem już w każdym bądź razie walczymy.
Czym się granaty rzuca?
Gra- granata byś chciał rzucić? Uuu, ja z jakąś mrówką na zewnątrz walczę.
Ale czym?
Kurczę, G, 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 tak.
G, co nie? Dobra, okej. Niezły potwór jakiś.
Facet mnie jakaś... Ta. Mnie jakaś mrówka już zaatakowała.
Ale pieprzony wielkolud. One Armed Bandit.
A on tu jest? Kurczę. Nie no, straszne rzeczy.
Czekaj, wyjebę mu ze shotguna zaraz chyba po...
Ja mu wyjebię chyba z shotguna.
Tak nie ma. O kurde, jak blisko jest.
O, walczę o życie. Spoko. Dobra, zabiję go i będzie.
Dobra. Ja już go zabiłem, uratuję cię, czekaj.
No nie, niepotrzebnie.
A jesteś już, tak?
Dobra, to mnie ratuj, no.
A, nie tam.
Ja, mogłeś go oszczędzić. <laughs> To bym go jednym strzałem zwalił zaraz. Dobra, nieważne, jesteśmy.
Dobra.
E, w każdym bądź razie muszę załatwić teraz fiolki, wiolki.
Co ja zrobiłem? Czekaj, jakiś play włączyłem. Za dwieście jakiś ty jakiś play włączyłem, wiesz? Nie wiem, co to było.
Jaki play.
A tutaj te, po nim było takie, wiesz, opcja, żeby coś, o, taka wajcha przy nim była, wiesz? I tutaj widzisz dwieście, E play, chodź tutaj podejść, jest E, Z, czekaj, powalczę.
Gdzie ty walczysz? Kurczę.
Z takim wielkim jebanym komarem.
A z komarami to też już walczyłem.
Kurde, no nie mogę. Całkiem mocny komar.
Ta, ta, ja go ręką rozwalałem chyba.
Postrzelę mu jak. No chodź, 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 cwaniaczku, no, no i co, jebaj się. Dobra.
Co oni mnie tutaj tak dewastują? Użyję takiego zwrotu. Gdzie jest ten kelner?
Już tam idę.
Troszeczkę się dawno nie grałem chyba w to i troszeczkę się tak roz...
No ja już ci mówię, dwa dni nie grałem i, i kurde, czuję się psychicznie tutaj nieprzygotowany, nieprzygotowany do tego zupełnie.
Zniszczony, ne? Ta. Gdzie on się schował, ten grubas tam?
Już tam idę, tylko zbieram tutaj, co jeszcze wypadło i...
Gadżety, salety.
Ale nic ciekawego nie dają.
Jakieś dziecko do mnie mówi coś, kurde, kosmos.
Dobra, tutaj gdzieś niedaleko ten Badang, Badongas jest jakiś.
Ktoś do mnie wali, poczekaj, tylko nie wiem skąd.
Czekaj, szukamy.
Chyba u góry gdzieś są. Słyszę jakieś głosy, jakiegoś grubasa, o jest.
O kurwa.
O kurczę, prądem mnie razi. Jeb, całą mytą.
No, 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 jakiś tutaj byk podszedł.
Jeb, ale się wpakowałem, już po mnie, już to wiem. Zwiewam.
O kurczę, w dwóch miejscach są.
O, walczę o życie.
Ale ginę.
No, chyba ci nie dotrę pomóc, bo jesteś dosyć daleka.
Ta, jeszcze do mnie jakiś siekierką wali. Poczekaj już. A, ale załatwię go, wiesz.
A mnie już, na mnie leci jakiś...
Jeszcze raz mu strzelę. Oni już mają też tarczę na sobie, wiesz.
Dobra. Ale masakra tutaj.
Jeszcze jeden strzał i wygram o życie.
Tak?
Tak.
To tyle dobrze, bo, bo ja nie mam jak się ruszyć za bardzo, bo mi właśnie zrujnował tarczę.
Wygrałem.
Chyba ja nie wygram. Jak mi zarypał tym prądem.
Zwiewam. Rzucę moją tam.
No i walczę o życie.
Tak, ja też już walczyłem o życie.
Tylko że ja chyba nie dam rady powalczyć z jakimś mocniejszym kolesiem. Ale może, może. Jak mi nie ucieknie. Strasznie mocno tarczę uszkadza szybko.
Tak, mi by się przydała jakaś fiolka. Mnie takim prądem porazili, wiesz.
Dobra, wygrałem z nim, okej. Tak, tym prądem momentalnie tarczę usuwa na raz.
Dobra, wziąłem to, co trzeba było wziąć jedno.
Już jedno, no, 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 jedno.
Jaki piszczący sukinkot mały.
Tak, jakiś dzieciak. Kurde, kto tu do mnie tak wali?
Dobra, idę ci pomóc. A, tam u góry jeszcze fruwa taki rażący prądem mały skurwisyn, wiesz?
Wiesz, nie mogłem Soulcalibura. No, na nich trzeba uważać.
Ta, bo on porazi cię prądem i jesteś, wiesz, załatwiony. Bo on ci całą tarczę zaraz zabierze. Szkoda, że ten shotgun tak wali facet wolno, a do tego...
O, jest tam, dobra. Daremnie w niebo.
A do tego ten shotgun jeszcze często się przeładowywuje, wiesz?
Kurde, jebanego nie mogę trafić, bo się bije jak normalnie. A widzę cię, dobra, okej. Gdzież ty jesteś? Lata to doskacze, co nie?
Kurde. Z ręki mi wyjebie.
Czekaj, lecę ci pomóc, lecę ci, lecę ci pomóc.
O. Siup, co on zrobił? Całą tarczę mi zabrał.
Jestem, jestem.
Co za motherfucker.
Dobra, dobra, jest okej, okej, poszedł. Już jest bezpiecznie.
Ale facet szesnaście znowu mam, tak mnie szarpnął.
No bo to jest na raz właśnie, to jest taki pit na wodę tarczę, co nie? Że wiesz, niby cieszysz się, że masz pięćset czy tam ileś, a w sumie, no, no.
Ta, taką... Ta. A raz cię draśnie i masz zero tarczy, ne? Kurwa mać, tyle powiem. Walczyłem o życie wielokrotne razy już tutaj przecież. Tego tam u góry fruwającego chciałbym z dzicha zestrzelić.
Jeszcze jednego mamy znaleźć, tego Badongasa. O kurde, co to jest? Czekaj. A. Co to jest?
A, i snuje się tutaj.
Jak ja mogę być już na full z wszystkimi rzeczami? Co za gejoza.
Ja też właśnie jakoś dziwnie. A jeszcze ktoś do mnie wali. Kto do mnie wali?
Słyszysz ten odgłos?
Ta.
Jezus, ile ich tu jest, czekaj.
Wiercą?
Wiercą mnie? Czekaj. Kurwa, wiercą, to się wszystko będzie nagrywać, słuchajcie, moi drodzy. Jak jakiś na górze dziad wierci. No to fajnie, nie miał kiedy zacząć.
Granata im. Ciul im granata. I co, chłoptasie? I co?
Dobra. Najwyżej ten odcinek tylko u ciebie pójdzie, jak będzie taka lipa. Ty będziesz miał pewnie mniej nagrane do wiercenia, a u mnie może być...
Tak. Tak.
O, jak się u mnie zaczął remont, to może być pół roku.
<laughs>
O, już. Tak znam życie. O, drugi znaleziony, tak?
Tak, tak, tak. Taką drugą jakąś głowicę nukle- nuklearną.
No i dobrze.
O, kibelek.
Przestań wiercić, złama się, do ciebie mówię tam, kurwa. On to słyszy doskonale pewnie.
Tak?
No i jebaniec, no. No sąsiad, piętro na wyżej.
Wow, ale piękna broń biorę. Chuja pełny jestem, nie mogę jej wziąć.
Czekaj, z kim ja tu walczę? Z tym latającym?
Uff.
Teraz co mamy znaleźć? Wrócić do Tiny mamy. Czekaj, spojrzę się szybko temu na mapie.
Poczekaj, ja wywalę zbędne bronie.
No, kawałek mamy drogi teraz, wiesz, wyjść, co nie? I mamy coś i tam pewnie, pewnie oddać te, co żeśmy znaleźli te rzeczy.
Co za kuti do mnie wali, poczekaj. Kto do mnie wali? A ten mały motherfucker. Latający.
Dobra, pozbieramy tu te sprawy i spadamy.
Poczekaj, ja miałem wywalić jakieś rzeczy zbędne. Tego to chciałem wyrzucić.
O, ja mam cały magazynek już. A kto tu do mnie strzela?
A nie, to jest ten drugi pistolet. To wyrzucę, co? Albo nie. Kurczę, nie wiem co wyrzucić.
Cwaniaczek do mnie strzelać zaczął. Ten na górze latający mały jebaka. Czekaj, zejdę tu dołem.
Jak się wyrzucało? Cyk.
Ku.
Cyk. Dobra, wyrzuciłem dwie rzeczy, to dwie sobie wezmę. O, to chciałem.
Nic już tu ciekawego nie leży.
Ciach.
A, tutaj już byliśmy. Co tutaj taka wielka strzelba? sto osiemdziesiąt sześć.
Uhuhu, gdzie jest to, co wziąłem? Kurczę. To było to?
Dobra, splądrowałeś? Splądrowałeś wszystko już ten?
Coś tam? Kurczę, wali ktoś do mnie dalej. No normalnie zaraz wariuję.
A, to ten, ten wiesz, helikopterek taki. Daremny.
No, rozwaliłem go, nie.
Przestał wiercić? Nie słyszysz? Bo ja mam słuchawki na uszach, to tak nie wiem, chyba przestał, co nie?
A szczerze powiedziawszy, chyba coś tam przestał, aczkolwiek nie wiem. Nie wiem tego na pewno, gdzie jest ten helikopterek pedalski.
Hmm. Okej, dobra, spadamy stąd.
Tak, spadamy stąd.
Ja już wyszedłem i idę w kierunku tego tam.
Kurczę, lata za mną ten helikopterek jak pojebany.
No czekaj, sprzątniemy go i z głowy.
Ta. Bo on będzie nas śledził.
No.
Jeszcze raz chyba trzeba w niego strzelić dopiero.
Kurwa, nie mogę w niego trafić, jebanego. Kurde, czym ja cię mam trafić, dziadzie? Gdzie on jest?
Tu, nad nami. No teraz go już ubiję, poczekaj.
Kurczę, fikiel.
Ale twardziel.
Hmm?
O jest. Teraz już spadnie, jeszcze raz w niego trafię.
Mhm.
Gdzie on jest? Tam. Dobra, po nim. No.
Dobra, poszedł się rypać.
Ale wy wyładowałem na niego mnóstwo amunicji.
Dobra, chyba z buta, z buta musimy walić, co nie?
Co to za broń? Nie chcę.
Z buta.
Tak. Z buta wjeżdżam. O, na przywitanie idzie nas, na nas jakiś potwór.
Tak prosto właśnie w tym kierunku chcę iść, czekaj.
Twarde te potwory jakieś.
Eee...
W miarę idź w kierunku, wiesz, tym co mamy miejsca, nie?
Ta, tylko walczę z potworem, widzisz.
No dobra, spadam tutaj na dół.
O, walczę o życie.
Kurde, gdzieś ty jest tak daleko ode mnie. Szkoda, że nie razem się trzymaliśmy.
Nie strzelaj do niego czasem, bo ja sobie wywalczę, wiesz.
Nie, do niego nie, jestem zupełnie gdzieś indziej.
Aha, to jak to się stało?
Z jakąś muchą walczę.
Dobra. Wygrałem o życie. Co to jest?
Też się wjebałem tutaj w walkę z jakimiś, wiesz, muchami.
O, dostałem nagrodę za walkę z nim jakąś chyba. Co to się dzieje? A nie wiem, co się dzieje.
O kurde, patrz, coś się...
Dobra, biegnę do ciebie.
Czekaj, czekaj, nie, bo zmieniło nam zadanie, wiesz, czekaj.
Bo ja od tego wziąłem trupa jakiego, jakiegoś zadanie chyba.
Aha, to spoko, ale ja je przełączę, wiesz, zaraz, co nie?
Dobra, przełącz, no.
Żebyśmy się nie rozdrabniali. Jak ono się nazywało? No Hard Feelings? Nie? Nie pamiętasz? Nie.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo ja nie patrzałem.
Train to catch, train, train to catch.
Zaufałem tobie w tej kwestii.
Aha, nie mogę, już zmieniłem, dobra, train to catch, okej. Dobra, idziemy.
Gdzie ty jesteś? Tam na dole gdzieś? Dobra, frunę.
Mhm. Jak fruniesz?
Ciul.
Masz czymś frunąć?
<laughs> Jasne, frunąłem, zobaczysz na filmie.
O kurde.
Dzięki, dzięki.
Że zbieram wszystko?
Tak, bo jestem zaro-, do, do... Mój portfel, że tak powiem, pogrubił się.
Aha, no tak, tak. Ale energii tak nie było, to i tak. Także... O, jest przeciwnik, jebać go. A żeśmy go wdwieli. Wzięliśmy go na dwa baty, jak to się mówi.
No, w dwie rury.
<laughs>
<laughs> Co to cokolwiek to by nie znaczyło. <laughs> Dwie rury, co za tekst.
Dokładnie. Czekaj, którędy trzeba iść? Nie, nie tak, nie bardzo idziemy dobrze. Widzisz, spójrz na mapę. Hmm.
Ja właśnie mam problem, że...
Chociaż może ten, może ten...
Ja tędy pójdziemy naokoło tak pewnie. To trzeba iść i tak, i tak.
A tak, widzę już na mapie. Dobra, odblokowała się mapa, już widzę. To czekaj, tu nie skręcamy w ten budynek, bo na co zaraz pewnie milion wyskoczy.
Weźmiemy go na dwie rury.
Tam nie wchodzimy.
<laughs> Tam nie wchodzimy, dobra, idziemy dalej. Kurwa, jakbyś widział jakąś fiolkę, to daj znać, nie?
Ciśniemy w kółko ostro.
Bo...
Co to jest tutaj za jakieś Revolution, Vlado?
Czytaj, czytaj, ja obsępię. O, fiolka, dobra.
O, nie zauważyłem, wiesz? Dobra, zakręcam tutaj.
A to co to, patrz?
Co?
No to.
Co to jest? O kurde.
Patrz, odpaliłem to.
Fuck!
Ło, spalę się.
O kurde, zajebisty, zajebisty pomysł, dobre.
Kurczę, ratuj mnie, ja wyjdę z tego ognia, ja wyjdę z tego ognia i mnie ratuj.
<laughs> Ratować cię? Ratuję cię. Czekaj, czekaj, wychodź, bo ci się dupa cała pali.
Dobra, ale jaja to były.
No i jazda. To było dobre.
Myślałem, że coś miłego zrobię. Dzięki.
<laughs> Piękne. To było piękne.
O, są.
Say hello.
Say hello.
Gonię, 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 gonię cię.
Pał, pał, pał. O, granata we mnie fucker rzucił.
Gdzie jest jeszcze jakiś?
Jakie mrówki tu łażą perfidne. Znaczy nie mrówki, tylko pszczółki takie.
Dobra, poszło ich paru.
Znaczy co ja pieprzę pszczółki, takie komary.
Insekty.
Ta.
Muszę znaleźć jakąś fajną nową broń sobie, bo nie jestem, nie jestem szczerze powiedziawszy zadowolony.
Ja mam trochę broni, tylko że zapomniałem, czego używam w ogóle, czy dobrych rzeczy, czy złych rzeczy.
A to co to?
My chyba tam mamy wejść tutaj do tego. To są miny, które mówiłeś, czekaj, tu mamy wcisnąć chyba. Tina, a tak to jest ten workshop jakiś Tina.
Tina, Tina, Tina. Aha, to ona to kupi ode mnie, poczekaj.
Tini Tina. Gdzie ona jest?
Ale ona tam na łóżeczku jak zwykle, no.
Tutaj? A bo myśmy tu byli u niej, to jest ta malutka, no dokładnie.
Awesome! Just a sicko.
Awesome!
This gonna be
<laughs>
Małe mutanciku, awesome! Dobra, uzupełnimy sobie amunicję.
Wzięła to od nas.
Zaraz zobaczę, bo wskoczyłem do sklepiku.
Get your butt out of my workshop, man. I got
Coś tam sobie mówi.
Coś tam bajduka, no. Ale ciągle się dopali, poczekaj.
Hmm.
Nah, man, no new jobs.
Zaraz zobaczymy.
Gdzie to trzeba? Co to, co, co, co to, kurwa? A ja to może jej muszę sprzedać, co? A nie, nie wiem zresztą.
Nie, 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 już mamy coś innego, spoko, już czekaj, mamy Hijack Hyperion Train jakiś, Get
Tak?
Get out of my
Tak?
the Vault Key.
shop,
Czekaj, patrzę na mapę, gdzie to mamy zrobić, bo nie widzę.
Aha, tak, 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 dobra.
A widzisz na mapie gdzie? A, bo ja nie.
Nie.
He.
Here is my
Zamknęła ten sklep, patrz.
Ciekawe, że mapa nie pokazała.
Mała kurweta.
Czekaj.
uh
Skubana.
put a little bomb in hot ass damsel blow stuff.
O, Franca.
O, bawi się teraz nowymi zabawkami.
Mm.
Squishy. Squishy, squishy, squishy.
No dobrze, tylko nam pokaż mała, gdzie mamy iść teraz.
You looking good.
Ona tam jeszcze się bawi, może zaraz pokażę.
Hijack Hyperion Train. Get Vault Key.
Hijack to jest, wiesz co, ne?
Tak, ale Hyperion Train, jakiś pociąg, ja jeszcze nie...
Pociąg. Porwać go trzeba pewnie, ne?
Take 'em. Take 'em, take 'em, take 'em, take 'em.
O, jest, kurwiszcze małe. O, już.
Gdzie ono jest? Jest?
Ta.
Otwarło? A widzisz, mamy tam wejść. Pick up damsels.
Dała mi jakieś dwa zające.
Just put my damsels near the choo-choo track.
A, coś z tajniaka tam po prostu robiła sobie.
Ta.
Got a very important tea party coming up, and my name is and I
Dała mi jakieś dwa zające, wiesz? Takie duże.
A widzisz? Wiesz co, czekaj, bo znowu nam przełączyła pipa zadanie.
No bo teraz dalej u niej jest zadanie pewnie, wiesz?
His name is Sir Reginald Von Bartlesby, a local
Czekaj, zobaczymy.
Jak wziąłem te dwa zające.
fine arts. I believe
Zobaczymy, zaraz to przełączę, czekaj.
Dobra, dziesięć minut mamy, powiem tylko tyle.
E, Jua, coś tam to jest nie to, a my robimy... My robimy tutaj ostro ten train to catch, czekaj, train to catch.
A ile już nagrywamy?
Widzisz, po trzynaście minut, czternaście.
Aha, aha.
Czekaj, train to catch mamy. To co, idziemy tam? Tam coś jest pokazane?
No to szybko, tak. Bo...
Setup, coś mamy rozstawić. Myślę, że tutaj mamy rozstawić jakieś to, co ci dała, te, co ona ci dała.
Króliczki.
No, to te króliczki mamy rozstawić czy coś i, i tam myślę, że to nam zajmie akurat. Dobra, ciśniemy.
Tyle minut, dobra. Ach, ty tylko o tym ciśnieniu marzysz.
Mam straszne ciśnienie na ciśnięcie.
Ciśnienie, no. <laughs> Pocisnęłoby się coś, chcesz powiedzieć?
Takie napięcie. Napięcie przedmiesiączkowe mnie wzięło, kurczę, takie.
Tak.
Czuję, że się, czuję, że się zbliżają te ciężkie dni, wiesz, u mnie.
Czuję, że się zbliżają problemy. Rzuciłem już moją armatkę.
<laughs> Tak. O, akurat mu łebek widać. Ale mam rozrzut tej broni masakryczny.
Ty się strzelaj, a ja sobie przeładuję. Gdzie on zwiał?
Mocni przeciwnicy, kurczę.
Ta, ta, ta.
czternasty level, a tutaj jeszcze jest motherfucker. Eee, masakra.
Ale się nawinął nogami, nakrył.
Mhm. Ale liczebnie dosyć dużo ich tu jest.
Tak.
Skrzynka, skrzynka, skrzynka. Łykaj, łykaj, bo nas tu zabiją, kurde, patrząc tą skrzynkę.
Tak? To tak być nie może. Poczekaj. O, kto do mnie wali? Co za fucker.
Kurde, całą tarczę mi spierdzielił. I jedenaście energii. Jaka to jest daremność, walczy o życie.
Walczy, pomóc ci?
No, możesz tu w razie czego być, jakbym, wiesz, nie dał rady. Bo strzelam mu w tarczę, to mu niewiele zajmuje.
Kurczę, ale mam daremne te bronie jednak.
Dobra, wygrałem, okej, spoko.
O.
Ale się wypuściłem znowu, że mi całą tarczę skasował, jebany.
Pięknego criticala dostał teraz koleś. Naprawdę piękny strzał. O, biegnie następny grubas jakiś.
O, jest, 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 dobra, gdzie on jest?
O, ale mu głowę oderwałem. Pięknie.
Raging Golan, gonię go.
Biegnie dalej, jaki szaleniec.
Czekaj, gonię, gonię go. Gdzie on jest?
Tu. Ua, ledwo, ledwo.
Dobra, okej. Uff, spoko.
Mówię ci, łeb mu odstrzeliłem. Już myślałem, że nie żyje, on dalej hura burane.
On ożył jeszcze, tak? Niezły ożywieniec jakiś.
Czy huzia juzia, jak tam mawiają, są różne takie powiedzenia.
No, to już tam zależy od regionu, wiesz.
Tak.
Różnie mawiają ci, co tam jakby na gramat, z gramatyką na bakier.
Dokładnie. Już blisko jesteśmy.
Są też tacy, którzy... Są przecież tacy, którzy na dwór idą zamiast na pole, co nie?
Tak, tak.
Dobra.
O, ale fajne rzeczy wypadły.
Czekaj, bo my jesteśmy gdzieś blisko. Tutaj mamy rozstawić ten pierwszy, ten na górę pewnie czuję, musimy wyjść.
Ta, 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 na pewno.
A co tu było ciekawego?
Idź, idź zobacz sobie, bo ja nie wziąłem nic, bo... Bo jakoś tak, nie wiem, obrzydzenie mnie wzięło do tych rzeczy.
Tarcza jakaś, ale...
O, tutaj zajączki nabiję. Pyk, jeden.
Tej tarczy nie chcesz? Tarcza niezła.
Pyk, drugi. Tak?
Just poke their bellies when you want me to set explosives off.
Ale pokazało, że niższa od mojej, to to olałem.
Ale te tarcze, zauważ, mają niektóre współczynniki niższe, inne wyższe.
No już zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić.
No nie.
No tak, dałem te dwa zajączki tam.
Tak? Czekaj.
Widzisz, jak wiszą.
Eee... <laughs> Ale czekaj, coś mamy z nimi jeszcze zrobić? Bo tak, arm, to się...
To naciśnij. A, uzbroić i zwiewać pewnie.
E, musisz, uzbrajasz je. Czekaj, niekoniecznie.
I hear the train.
Dobra, dobra, czekaj, co to będą jaja tutaj?
Jak coś jest uzbrojone, powiem ci, to lepiej stamtąd wyrywać.
Czekaj.
Tym, bar- tym bardziej, że ona liczy.
Patrz, oblicza, oblicza, patrz, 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 wystrzeliła je w kosmos.
Mówiłem. Ta?
I got bored.
I w co one strzelają, że tak powiem, to są zdalnie sterowane patrioty.
A tam daleko poleciały, to jest zdalne sterowanie rakiety. Ale szczęśliwa. Ale wyraźnie jej pomogliśmy. O, ale autobus przyfrunął.
Nie, kurwa.
Ona rozwaliła ten pociąg, patrz, motherfuckerka, pa.
Ty patrz, normalnie.
Musimy do niego biec, założę się.
No. Czekaj. Teraz mamy hijack zrobić mu, czyli mamy go... Ta tarcza mnie kusi tutaj.
Climb the top to the train, or you'll go insane.
Kusi, kusi.
What, what?
Jaką wyliczankę ma?
That's a rap song I wrote.
No.
Nie, czekaj, go to the wrecked site. No to tam do niego, co nie? Ale to fajnie pomyśleli teraz, podoba mi się tutaj to.
Dobra, już cię przerzucę tam.
Dobra, jestem. O kurde, bym spadł. Dobra, jestem on the line.
Teraz będziemy walczyć w pociągu pewnie. A nie, prze przerzuciło nas gdzieś.
A nie.
Hmm.
Ale jest dobrze, czekaj.
Dobra, tu to można nagrać nawet zaraz.
Jest dobrze.
Zakończyć znacznie.
Tak, zaraz to nagramy. Ciekawe, czy nas potem tutaj też postawi, co nie?
Ta, chyba tak, bo te, po teleporcie to raczej stawiane.
Tak? To czekaj, już zaraz zanabędę sobie tutaj rzeczy i już. Bo tu coś posprzedaję sobie coś tutaj.
Dobra, kupiłem sobie różne gadżety, a potem posprzedaję.
To wiesz co, czekaj, zakończymy tutaj, ja sobie pokupuję za chwilę tutaj.
Ta, a sprzedamy, no, no dokładnie.
No, dokładnie, dokładnie.
No to już, nie?
Dobra.
Dobra, moi mili, będziemy się z wami żegnać. Był to dwudziesty pierwszy odcinek Borderlands dwa.
Dwa. A odcinek ten jest taki krótki przez Adiego.
Dwa? A nie, nie po angielsku? Nie tu?
E, dwa, ale mówię, że przez ciebie taki krótki odcinek jest, bo no po prostu, no bo, no bo musisz, no bo musisz.
Tak? Bo muszę. Tak, bo muszę. Dobra, to trzymajcie się i cześć.
Na razie, hej.